Ja już oczywiście nie będę, jak tak powiedziałem, nie będę całego alfabetu. Wybiorę te, ponieważ słyszałem, że tutaj jak rozmawialiśmy, niektóre tu nasze koleżanki wspominały Reden i wspominały tamte czasy w Dąbrowie, więc no, myślę, że tam dla niektórych będzie to ciekawe. Pominę literę A i B, bo to był tam autobus, który jeździł do Zagórza przez Wojska Polskiego, koło Szkoły Szóstki, też wspominaliśmy przed chwilą. Było boisko na B, to było boisko CWE, gdzie no boisko to dzisiaj trudno nazwać boiskiem, bo to było kawałek pola ogrodzonego tam linami. Piłka uciekała najczęściej na aut, czyli na ulicę. I było naszym takim, dla chłopaków młodych to była wielka radocha, jak mógł tą piłkę podawać zawodnikom, którzy byli ubrani w dresy i no tak ćwiczyło się. Taki zakład był, który był akurat naprzeciwko mojego domu, Centralne Warsztaty Elektryczne, CWE tak zwane. To był wtedy zakład, który dawał rzeczywiście zatrudnienie dużo, bo mój ojciec też tam pracował. Prowadził klub sportowy, była tam silna sekcja zapaśnicza, był zakładowy klub kultury, gdzie odbywały się zabawy taneczne, dancingi, były występy artystyczne, nauka gry na instrumentach. Tam też często przyjeżdżało w początkowych latach kino objazdowe. To nie wiem, czy pamiętacie, było kino objazdowe, które, no bo nie było multiplexów tak teraz, tylko przyjeżdżało kino objazdowe i tam były wyświetlane filmy. Ale taka ciekawostka, która mnie utkwiła, to nie wiem, czy CWE prowadziło taką świadomą, taką akcję socjalną, ponieważ mój tata był zatrudniony tam, więc ja mogłem raz w tygodniu z tatą w sobotę, jak było mniej tam pracowników, chodzić do łaźni zakładowej. Ponieważ nie miałem wtedy, nie mieliśmy w domu łazienki, no nieliczni tylko mieli, chodziliśmy do zakładowej łaźni i tam po prostu brałem kąpiel w wannie, pod natryskiem też. A jeszcze czasami ten pan łazienny za niewielką opłatą strzygł włosy. Zabawiał się fryzjera. Także to było... No.
Znaczy mnie tata nie zabierał do łaźni.
No i teraz jeszcze raz wymienię dziewczęta, które, ale to już takie nie zespołowo, tylko te, które ja sobie zapamiętałem, dziewczęta w Dąbrowie jako najładniejsze, najpiękniejsze w całej Polsce, ale w Zagłębiu rzeczywiście.
No tak, Zenia Osór, Gosia Duchniewska, Jola i Małgosia Majcherczyk, Hania Krawczyk, Teresa Mazur, Lidia Tomana, Ela Pisarska, Lalka Ujma, Halina Calińska, Ewa Wartak, Olga Fujarska, Ela Włodarczyk, Ela Paździerska, Jadzia Bąk, Jadzia Jackowska, Hania Szymańska, Ania i Gosia Krzaczyńskie, Małgosia Jakubowska, Mirka Gzyl, Grażynka Babińska, Teresa Duda, Gosia Cugowska, Basia Oczkowicz, Krysia Grabowska, Ala Włodarczyk, Basia Krowicka, Niusia Herman-Szymańska, Nastka Kucharczyk, Małgosia Zacharska-Śmiałek, Halina Małacha. Szkolne i młodzieńcze miłości oraz fascynacje zostają na długo w pamięci.
I jeszcze Aniuta była.
Każdy ma swoje tam, że tak powiem, jeszcze mógłby dodać, jeszcze mógłby tam uzupełnić.
Ale faktycznie były ładne dziewczyny.
No, jak to były? Są! Ty, no!
Tak.
No mój, nie będę mówił, na to jeszcze był mój dom rodzinny, to był, ja się urodziłem na Zającu, to taka była tam...
Dzielnica.
No ale to o tym nie będę, natomiast jeżeli chodzi o energetyk, to było technikum energetyczne, było niestety, już chyba go nie ma też.
Nie ma, nie mają.
Była to szkoła średnia, jak myśmy to nazywali, dla tak zwanych lepszych uczniów. To znaczy tych, którzy no, mieli, jak nie wiem, lepsze tam stopnie i oni tam, bo tam były większe wymagania i według nas planował tam zbyt wysoki dla nas poziom. Dopiero z tą szkołę niestety nikt tam z moich kolegów nie skończył. Dopiero potem się dowiedziałem, że skończyli ją Zbyszek Mielczarek, Jasiu Boruszewski, Sławek Leśniak, Jasiu Uj, Marek Musiał. W tej technikum Gosia Krzaczyńska uczyła chyba WF-u, tak Gosia?
Tak, tak.
40 lat, no zobaczcie. Ilu wysportowanych, pewnie nie jeden na olimpiadę wyjechał, Gosiu, spod twoich tam, wiesz.
Janusz Majcherczyk też kończył.
A teraz Gosia założyła tam, była współorganizatorem Izby Pamięci tego technikum. Ja na wzór, ponieważ ja kończyłem szkołę technikum mechaniczno-hutnicze w Sosnowcu. Mieliśmy teraz niedawno spotkanie. Były wojewoda Tadek Wnuk kończył ze mną właśnie w jednej klasie i też my tutaj bierzemy wzorce i może też założymy takie w Sosnowcu tą technikum. Też nie istnieje już. Teraz tylko wymienię takie polecę, tak, Gołonóg oczywiście opisałem tutaj, ale to nie będę teraz czytał. Była taka postać w Dąbrowie, niepełnosprawny Gieju, nie wiem czy pamiętacie.
No więc właśnie, ja go tutaj opisałem tak, słuchajcie. To dziwne brzmiące imię, a raczej przezwisko, znał wtedy każdy chłopak z Dąbrowy. Tak przezywaliśmy niestety nieświadomi, że wyrządzamy przykrość niepełnosprawnemu. No trochę od nas starszemu Gienkowi. Gieju zarabiał na życie noszeniem krzyża lub sztandarków na pogrzebach. Do czynności tej dość specyficznej, ale dającej możliwości zarobienia trochę pieniędzy, trudno było znaleźć wtedy chętnych. A Gieju był zawsze na każde zawołanie rodziny czy księdza.
Tak.
Z dużym zażenowaniem przypominam sobie teraz,
No. Jak go wyzywali wszyscy.
jak niemądrym aplauzem spotykały się zaczepki i pokrzykiwania chłopaków przez jego przezwiskiem, pod jego adresem. Ale Gieju nam czasami potrafił rzucić pędzlem zamoczonym w kleju, bo on rozlepiał plakaty i tym pędzlem nam chciał nas uderzyć. Całym wiadrem, no właśnie.
Czy mogę przerwać na moment? To nam podpowiedział kolega mój z Montrealu, Jasiu Idzik. Mówił, czemu nie wrzucicie Gieja tam? Dobra, zrobimy to.
Zawsze było Gieju pół.
Tak, tak. Później na literę H jest hałdy, no to nie będę, bo dwie hałdy były. Jedna była tutaj za CWE, druga była na Gorzeńcu. Tam się jeździło nie na sankach, nie na łyżwach, ale na workach po prostu tam się wypełniało te worki i jeździło się z góry. Ale na H jeszcze jest Huta Dzierżyński, duży zakład usytuowany w centrum miasta, też z dużym zapleczem kultury, był Dom Kultury. Ja pamiętam, byłem w tym Domu Kultury wtedy, słuchajcie, na widowisku Krakowiacy i Górale. To było duże widowisko i było. Dzisiaj zaglądałem w tą bramę, parę straganów Chińczyków, jakichś tam Wietnamczyków i nie ma, niestety Domu Kultury nie ma.
I bloki, i bloki.
Dom Stary Kultury to był zalążek zespołu.
Tam mnie mama woziła.
Tak, tak?
Molendowa tam prowadziła.
Pani Molendowa tam prowadziła chór.
Molendowa chór, tak, to ja wiem, tak.
Tak? I jeszcze zespół. Bajki przedstawialiśmy tam o krasnoludkach, o tym odkrywaliśmy na Jagodzie.
Teraz tak, no tam inną tutaj pominę, ale jeszcze tego utkwiło mi na literę K oczywiście Kościół w Dąbrowie.
Balet tam był, balet.
Było to miejsce nabożeństw oraz nauki religii. Religia wtedy, w odróżnieniu od dzisiejszych czasów, odbywała się w salce katechetycznej przy kościele. Najbardziej były lubione tak zwane nabożeństwa majowe, bo wtedy uprawialiśmy, ja z moimi kolegami, żeśmy biegi, uprawialiśmy maratony.
Z Redenu do kościoła, to było pod górkę, jest w dalszym ciągu. Dzisiaj przeszedłem rano ten szlak i kto pierwszy tam dobiegł do tego. Było to miejsce spotkań z koleżankami, kolegami oraz wspólnej nauki właśnie religii. Służyło się do mszy, a po jakimś czasie stawaliśmy się ministrantami, co wiązało się ze swoistym awansem. I z tym, że każdy z nas miał w zakrystii swoje miejsce w szafce, swoją komżę. Ceniliśmy sobie to bardzo, bo nie każdy ten miał takie miejsce u siebie w domu. Najzabawniejsze były oczywiście pasterki, które obfitowały w różnego rodzaju psoty i figle. Na przykład wlewanie atramentu do zbiornika na wodę święconą i każdy wchodzony maczał palce, żegnał się, zostawiając sobie ślad na czole. Z kościołem wiążą mi się jeszcze wspomnienia takie swoistych wypraw na wieżę kościelną. Po wąskich, krętych schodkach, gdzie zawieszone były na surowych, drewnianych belach ogromne dzwony. No chyba do dzisiaj jeszcze są. Obok dzwonu zwisał gruby sznur, za który należało mocno pociągać, aby po jakimś czasie uzyskać efekt rozkołysania olbrzymiej metalowej czaszy i usłyszeć potężny, ogłuszający odgłos uderzenia metalowej kuli o wewnętrzną stronę dzwonu. Niestety my, mali wtedy chłopcy, mogliśmy tylko się przyglądać, jak ten dzwon pociąga właśnie dorosły mężczyzna, który był wciągany na linię do góry i opadał, trzymając się cały czas na linię zakręconą w tym.
No, to było bardzo
Do dzisiaj odgłos tego bijącego dzwonu mam przed oczami i tego dzwonnika uwieszonego na linie i ciągle jakieś niespełnione pragnienie zastąpienia go chociaż na chwilę. Kolejnym ciekawym miejscem był chór kościelny, a dokładniej organy, które tam się znajdowały. W sobotę i dzisiaj zaglądałem, nie wiem, czy to są te same organy, czy być może już chyba zmienione. Mogliśmy tam sobie wejść w pobliżu grającego organisty i własnoręcznie wprowadzać potężne miechy. Ta czynność ta wymagała sporego wysiłku fizycznego, bo wystający drewniany drążek należało równomiernie przesuwać w górę i dół. Trzeba było namęczyć się, żeby ten miech uruchomić. No oczywiście na Kaj kino Ars i Bajka. Pamiętacie kina to... Początkowo obowiązkowe były poranki niedzielne. Nieważne jaki był film, ważne, żeby udało się zdobyć miejsce przy upatrzonej dziewczynie.
No. I się chodziło do
Kina te miały swoisty urok i klimat. Były miejscem, gdzie ukazywał się przed nami inny świat, magiczny, często niedostępny, ale pociągający. Na stronie dawnej Dąbrowy są zdjęcia, ktoś zamieścił, jak likwidują to kino Ars, zdewastowane całe niestety. Tam były takie piękne loże, fotele.
Tak, no.
A słuchajcie, gdzie był fotoplastikon?
Na Sobieskiego.
Chyba pamiętam.
Jak Śledziński dom towarowy. No po drugiej stronie dom towarowy.
I teraz koledzy, chłopaki z różnych szkół, z różnych dzielnic Dąbrowy, z różnymi poglądami na życie i różnymi aspiracjami, ale łączyła nas wtedy chęć przeżywania czegoś nowego, przygody, a czasami draki oraz wiara w to, że świat, jaki on by nie był, do nas należy i nie wyobrażaliśmy sobie czegoś, co byłoby dla nas nieosiągalne. Nie zawsze ważny był sposób zdobycia tego czegoś, najczęściej wtedy nad tym się nie zastanawialiśmy. Ważny był cel i to, że mogliśmy się wspólnie cieszyć z jego osiągnięcia. Czy był to sukces w sporcie, czy zarobieniu paru złotych, zdobyciu roweru, poderwaniu nowej dziewczyny i tak dalej. Dzisiaj, no nie sposób wszystkich wymienić, ale wymienię niektórych. Zdzisiu Zakrzewski, Andrzej Mierzwa, Faraon, Żak Boguś, Paryż Jurek, Włodek, Wiesiu Operacz, Jurek Sulejewski, Włodek Żurek, Andrzej Lichołap, Jurek Skrzyński, Waldek Badoń, 2 dni temu zmarł, Józef Leśniewski, Stefan Kuśmierz, Marek Grobelny, Włodek Sołtysik, Marek Boroń, Bruno Noczkowicz, Niuniek, Marek Górnik, Zbyszek Kowalczewski, Andrzej Połacik, Grzesiu Zdebel, Maciek Cuglewski, Janek Smagała, Mirek Kot, Marek Wrona, Andrzej Łata, Stasiu Zawarczyński, niedawno odszedł, Stasiu Wącławski. Nie wiem, czy pamiętacie Wącławskiego?
Nie.
Nie, bo to ze szkoły raczej, to Lidia Pontomana pamięta.
Gdzie był? W jakim zespole?
On zmarł, jego córka mieszka w Stanach.
Ale w jakim był zespole?
On był w szkole w szóstce. Był.
A w szkole?
W szkole. Nie, nie był w zespole, nie.
Ze szkoły go kojarzę.
Tadek Regulski, Kazik Zakrzewski, Jacek Kułach, Jacek Kwietniewski, Jasiu Boruszewski, Sławek Leśniak, Jasiu Łuj, Marek Musiał, Jasiu Wątrobiński, Rysiu Wójcik, Janek Idzik.
Jasiu Boroszewski to nie możesz go mieszać z tą grupą, bo Jasiu był
Nie, ale Ale to...
Ale tak.
Zdzichu Boruszewski, jego brat starszy.
A może, no tak, to może.
Popraw, to nie Jasiu, tylko Zdzichu.
Może. Marek Siewniak, no Jezu, Gienek Chyla, Stasiu Plener, Jurek Nowicki, Dybała Mirek, Narek Gajdziński, Janusz Pawlukiewicz, Marek Małacha i wielu, wielu innych. Lato. Lato to był czas oczywiście dużej laby, bez nauki, wypady na zieloną, gdzie dość często latem odbywały się na wolnym powietrzu potańcówki. Na betonowym kręgu tanecznym. On do dzisiaj ten krąg taneczny stoi. Jest, ten krąg taneczny.
Ale basen zlikwidowali.
Przed wejściem na ten krąg trzeba było wykupić bilet. 2 złote, który upoważniał do jednego tańca. Zaproszono partnerką. I tak za każdy taniec.
Nie było... Orkiestra była, tak. Nie były to duże pieniądze, ale za to ile zachodu, żeby poszukać drobnych i odpowiedniej partnerki chętnej. Ale jakoś niewielu rezygnowało i na parkiecie tym betonowym wciąż było pełno, wszyscy znakomicie się bawili. Do parku też chodziło się na pikniki, na baseny, bądź kąpać się w bezpośrednio przepływającej rzece Przemszy. Najczęściej kąpaliśmy się przy moście, bo tam było stosunkowo głęboko, no i można było możliwość oddania skoku z mostu. Niestety odpowiednio głębokiego miejsca w rzece przy stoku niestety nie natrafił nasz kolega Wojtek Michalak. Był taki Wojtek Michalak, dla którego był to ostatni skok. Skończył się tragicznie, Wojtek uderzył głową w kamień, zmarł po kilku godzinach w szpitalu. Szok i wielka przestroga na długo skutecznie na nas działała. Latem były też wyjazdy grupowe, do non-stopu, do Sopotu, autostopem oczywiście się jeździło.
Tak, do Łeby.
Do Łeby, do różne tam. Ale jeszcze zaraz, jeszcze mam na literę.
Ale teraz młodzież nie ma takiego życia.
Nie, mi się wydaje, że
Nie ma bo teraz mają komputery i tylko tak.
Zawsze mówię moim dzieciom, ja miałam piękną młodość.
Była poczta, miejsce takie na P była poczta. Miejsce spotkań dąbrowskich dziewcząt i chłopaków. Miejsce, od którego zaczynało się swoisty obchód po Dąbrowie w poszukiwaniu przygód i straconego czasu. W tym miejscu rozpoczynało się też zazwyczaj większość randek. Gdy była pogoda, były to spacery na zieloną, nad Przemszę, która w tamtych czasach była nieskazitelnie czysta, lub po prostu szlifowało się bruki śródmiejskich ulic. W razie niepogody szło się do kawiarni w Pałacu Kultury lub do kina, albo po prostu w poczekalni czekało się na poprawę, na lepszą pogodę i pomysły. No Pałac Kultury, to Pałac Kultury nie będę tego, bo już mówiłem przy okazji zespołu, więc... Były jeszcze prywatki na P. Dzisiejsze tak zwane domówki się dzisiaj nazywają, ale wtedy były prywatki. Było ich bardzo dużo i nadzwyczaj ciekawe, ale wyczerpujące. Teraz niestety tylko ze względu na ochronę danych osobowych uczestników w nich, tych, którzy w nich uczestniczyli, nie będę ich dokładnie opisywał. A wiadomo, że każdy z nas z okresu młodości miałby co wspominać. Jedno tylko muszę z perspektywy dzisiejszej opinii o tego rodzaju imprezach stwierdzić, że na naszych prywatkach to jedyne używki, jakie wtedy były dostępne i stosowane, to były dobre nagrania krajowe i zagraniczne, może nie najwyższej jakości, ale na pewno na długo pozostające, bo jak z tego widać po dzisiejszych nawet, były to, pozostają w pamięci.
Presley. Tak, tak.
Były różnego, najbardziej wziętą używką były różnego rodzaju kontakty i roszady i flirty dziewcząt i chłopaków. Oczywiście nie każdy mógłby dzisiaj jednoznacznie stwierdzić, że wszystkie te imprezy odbywały się bez chodliwego wtedy tak zwanego sikacza. Lekki trunek nazywający się winem.
Możecie mi wierzyć albo nie, ale to były najmocniejsze używki, które wtedy były stosowane. Oczywiście popularne, jak zawsze u młodego pokolenia, były papierosy. Papierosy palone z ciekawości, z chęci dodania sobie dorosłości, szpanowania przed kolegami albo koleżankami. Pierwsze w życiu palenie zazwyczaj wiązało się z naturalną reakcją obronną organizmu i w zależności od wieku delikwenta i rodzaju i gatunku papierosów, czy były to mocne, czy słabe, czy tylko tytoń owinięty w gazetę, były to zakrztuszenia, kaszle, wyciesz oczów, a nawet wymioty. Ale to nie miało większego wpływu na to, żeby znowu przy najbliższej okazji ten rytuał powtórzyć. U jednych kończyło się to po jednym lub dwóch papierosach i uznaniu, że to nie ma sensu. U innych trwało kilka lat, a u niektórych mimo ostrzeżeń lekarskich trwa do dzisiaj. Ale jak widzę tutaj po sali nie wszyscy, tak mniej już pali papierosów. Pomijam jeszcze następne litery. Jeszcze na W to jeszcze takie mam wspomnienie wagarów. Chodziło się na wagary. Najczęściej myśmy chodzili na Staszic, na bagna, zrywać bazie. Ale pamiętam też wyścig pokoju, który przejeżdżał niedaleko tutaj Dąbrowy. Pamiętam, jak pewnego lata postanowiliśmy z kolegami zorganizować wypad w czasie wyścigu pokoju na Górę Siewierską, bo dowiedzieli się, że tam będzie przejeżdżał. Tam można było spokojnie zobaczyć przejeżdżających pod górę kolarzy, bo jechali wolno. Dokładnie obejrzeć rowery wyścigowe, które były dla nas wtedy no, takim ciekawostką. Różnorodne koszulki, bidony. Jakieś pół godziny po przejechaniu wozu z napisem koniec wyścigu, na horyzoncie ukazała nam się jakaś dziwna sylwetka. Na rowerze wyścigowym jechał spokojnie kolarz o ciemnej karnacji z dużym turbanem na głowie. Był to Hindus, dla którego ta górka była bardzo poważnym wyzwaniem. No zespół mam tu na Z, oczywiście zespół, ale nie będę. I na koniec litera Z. Żal, że to wszystko tak szybko minęło.
Brawo! Brawo! Brawo!